Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Kupiłam sobie buty, o których marzyłam, ale niestety zamówiłam je, znalazłam za świetną cenę. Ostatni mój rozmiar, znaczy mój, bo jestem tak pomiędzy rozmiarami, trzydzieści sześć trzydzieści siedem i wzięłam trzydzieści sześć za super cenę i jeszcze był jakiś kod rabatowy na stronie. Niestety są za małe, ale muszę Wam je pokazać. Nie wiem, dlaczego te buty mi się spodobały, ale bardzo mi się spodobały wyjątkowo. Na Instagramie też Wam pokazywałam, więc odsyłam Was, bo tam takie nowinki możecie śledzić na bieżąco. Bardzo mi się podobają, no ale one są troszeczkę dla mnie niestety za małe. Pomyślałam sobie, że takiego grubego swetra, właśnie malinowego, takie buty i dżinsy będą świetnie robiły look. No ale nie tym razem. Szkoda. Serce mi pęka, ale muszę odesłać. Piękne są. Bomba. Pyk. Myślę, że to będzie wyglądało doskonale. Doskonale. Nie ma już w ogóle tych butów na stronie, wszystkie są wyprzedane. Jest nowa kolekcja, ale te mi się spodobały po prostu jak żadne inne. Wyobraźcie sobie, że w Carrefourze znalazłam takie mini makaroniki, e, mini pióra penne. <laughs> Nie widziałam tego wcześniej. Myślę, że to będzie idealne do rosołu, który przygotowałam. I znalazłam też pancetę carbonarę, bo chciałam zrobić albo carbonarę właśnie w nadchodzącym tygodniu, ale też bardzo to fajnie się sprawdza do krewetek. Jeżeli nie jedliście, to zróbcie sobie na przykład chorizo i krewetki albo taki boczek obłęd. No i oczywiście do mięs i tak dalej. Do tego takie kupiłam ciasteczka do herbatki. Bardzo dobre. No i oczywiście różne smaczki. Wiadomo, mam też pomelo. Pomelo to jest fajna sprawa, żeby sobie podjeść, właśnie tak skubać, jak coś musicie jeść. Mam pomarańcze, mam jabłka i dość sporo papryki, więc na pewno jakiś obiad będę modzić, wymyślać coś. I mam też jajka, więc myślałam, żeby może jakieś ciasteczka zrobić z dziewczynkami. Zobaczymy, jak one tam się będą czuły. Bo się wszyscy rozłożyli u mnie w domu. Ja na razie jeszcze jestem na chodzie, ale też się czuję tak nie do końca. Dzisiaj mam na sobie bluzę, o którą bardzo często się pytacie, z Modalu. To jest taka bluza z Reserved w kolorze czekoladowym, takiej ciemnej czekolady. Bardzo fajna. W ogóle uwielbiam te rzeczy z Modalem. One są w Oysho, w Reserved, no i nie tylko. Ale ten dres mi się rzeczywiście wyjątkowo spodobał i do tego są takie szersze spodnie też na Instagramie wszystko widzieliście.
Kochani, tutaj takie może mało instagramowe zakupy, ale bardzo dobre. Nie wygląda to najlepiej, ale często się mnie pytacie, jakie jeszcze rzeczy kupuję oprócz warzyw i owoców, to na przykład kupuję tak pierogi z mięsem na bazarku.
Do gulaszu świetnie się sprawdzają śląskie pierogi z jagodami. No takie rzeczy też oczywiście na bazarkach kupuję. Kiełbacha musi być u nas w domu. Absolutnie. Mamy szyneczki wszelkiego rodzaju, salami zwykłe, truflowe, takie szyneczki, kaszankę do jedzenia na ciepło, na zimno. Moje dzieci uwielbiają te kiełbaski, więc też im kupuję. No oczywiście jakieś tam warzywa, owoce, jajka, to wiadomo. I ciasto drożdżowe, bardzo dobre, pyszne, z rodzynkami, bo nie było bez. Chleb kupiłam. O, taki krojony. I zaczynam robić obiad. Tutaj już mam wszystko przygotowane na gulasz, który będę dzisiaj robiła razem z kluskami śląskimi. No i do tego jeszcze coś tam wymyślę. E, mam tutaj warzywa, cebulę i e, mięso wołowe. I to nam się będzie smażyło na patelni. Na razie nie dodaję żadnej soli oczywiście, absolutnie. Sól dodaję na samym końcu, bo wołowina nie lubi soli i zimnej wody, więc będę to zalewała ciepłą wodą. I wiecie co? Może dodam trochę grzybów. Jeszcze pomyślę nad tym. Oczywiście tylko chciałam Wam dać znać, że do tego gulaszu, który powstanie z tej wołowiny, dodaję oczywiście świeże liście laurowe i uważam, że to jest świetny pomysł, żeby mieć, bo dłużej, długo to stoi, dłużej można jakby z tego korzystać, jest świeżutkie i bardzo zmienia smak potraw. Że polecam Wam serdecznie. Ja to zaraz będę zalewać wodą, ale jeszcze, jeszcze sekundkę. No i jeszcze do tego gulaszu dodaję ręcznie zebrane oczywiście, nie myślcie sobie, grzybki wykupione. No, to chyba wystarczy. Zalewam wodą, nie solę nadal. No i będzie mi się tak gotowało, ojej, z półtorej godziny, może dwie. No i zalałam wodą i czekamy. Tu mamy gulasz, pomidorówka, tutaj śląskie ogóreczki. Kochani, jestem u mamy na szarlotce i zobaczcie, jak tu pięknie mnie mama ugościła. Największy kawałek dostałam, bo ja kocham ciasto mamy, zresztą wiecie o tym. Tutaj takie jeszcze piękne dekoracyjki. Mmm, jam, smacznego. Kolejny dzień, kolejny obiad. Tutaj mam schabowe. Mamy, proszę Państwa, Startą marcheweczkę i kapustę kiszoną. W ogóle to kupiłam mojej mamie prezent, taki zmywak w Lidlu znalazłam Scrub Daddy w kształcie serduszka. Myślę, że to jest bardzo fajny pomysł. Niby nic, a cieszy, wiecie, coś takiego. Ja na przykład bym się ucieszyła z takiego drobiazgu, jakbym dostała od mojej przyjaciółki, czy, no, czy od mamy na przykład. A moja mama lubi też te zmywaki i pierwszy dostała ode mnie i w sumie zawsze każdy, który jej kupuje, to jest ode mnie, bo ona jakoś tak sama sobie chyba tego nie kupuje, bo ma ode mnie. No, <laughs> jeżeli to w ogóle jest zrozumiałe, ale zawiłe, ale zrozumiałe, to mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. No w każdym razie takie zmywaki są w Lidlu, myślę, że warto jest tam się wybrać.
Wielokrotnie mnie prosicie o to, żebym Wam pokazywała więcej stylówek i pomyślałam sobie, że luty to może być taki e, luty pod hasłem na kanale Ministerstwo Mody i Urody, <laughs> więc możemy sobie zrobić właśnie te filmy ze stylówkami. E, przygotuję dla Was parę mm, ciekawych propozycji, jakichś zasad, którymi się kieruję, na przykład wybierając ubrania, e, czy ubrania na różne okazje i pomyślałam sobie, że to luty to będzie idealny miesiąc na to, żeby wprowadzić takie filmy i że będzie to też ciekawe, coś ciekawego dla Was, coś innego, coś pomocnego, bo można też sobie coś tam podpatrzeć i wyciągnąć, ale także zrealizuję te wszystkie Wasze prośby, czyli filmy o ubraniach, żeby Wam pokazywać więcej stylówek i, i jakby mój styl, co jest <laughs> akurat dla mnie bardzo ciekawe, bo nie uważam, że mój styl jest jakiś wyjątkowy. Jest prosty, ja też nie lubię za dużo czasu nad tym spędzać, a lubię się ubierać, lubię modę, ale nie lubię być jej niewolnikiem, także postaram się Wam to wszystko pokazać. Także serdecznie Was zapraszam na kanał, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji też na Instagramie, bo na Instagramie też już nagrałam nawet coś nie coś dla Was i będę to publikowała w najbliższym czasie, także mam nadzieję, że ten pomysł Wam się podoba. Dajcie koniecznie znać w komentarzach.
Na koniec jeszcze chciałam Wam pokazać przesyłkę, która przed chwilą do mnie przyszła z Pupa Milano. Są to nowości. Wszystkie takie nowinki pokazuję Wam na Instagramie, więc serdecznie Was tam odsyłam. Ale tutaj na szybko chciałam Wam pokazać bardzo fajną opcję, ponieważ są to mini palety i w takiej jednej mini palecie są trzy wykończenia: matowe, satynowe i metaliczne, więc to jest taki must have, jeżeli macie ochotę na przykład zrobić sobie smoky eye, czy jakiś taki karnawałowy makijaż, czy um, różowy, fioletowy. Myślę, że bardzo fajna sprawa, też super jest rozmiar tej paletki, można do kieszeni schować, do torebki, na wyjazd. Bardzo fajne. Piękne są. Są dostępne online, na stronie Super-Pharm, to też Wam zostawię linka, albo w wybranych drogeriach Super-Pharm. Także bardzo Wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia, buziaki. Pa, pa!